Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w pierwszej serii na moim kanale Przygoda w Minecraft. Moi drodzy, jesteśmy. Jak ja dawno w Minecrafta nie grałam, naprawdę. Jestem bardzo ciekawa, co tutaj napotkamy, ponieważ nie wiem zbytnio, jakie mamy wgrane mody. Myślę, że to na plus, bo nie jeden raz się tutaj zaskoczę w tej serii. Także no, może być całkiem, całkiem ciekawie. Kurde, aż nie mogę się doczekać. Dobra, bijemy od razu sobie drewienko. Nie ma na co czekać. No, jak już widzicie po miniaturce, no to wiadomo, tak, no, budujemy nasz pierwszy dom. Od razu muszę powiedzieć, że no, nie potrafię zbytnio w domki, dobra? Ja nigdy nie byłam tym typem osoby, która, wiecie, buduje jakoś fajnie, kurde, coś teges, tylko jakiś kwadrat, coś, no i domek, nie? Już widzę tutaj jakąś dziwną rzecz. I co to jest? Aha. Nic. Nic nie dostałam. Dobra. Kurde. A tam też są jakieś rzeczy. A to jakieś dziwne krzaczki jakieś. Uuu! Sałata. Winogrona. Kurde, i fajnie. Boże. Nie masz jedzenia, to tylko sobie idziesz. Trawę sobie zbierasz. Z tego nie wypada. I masz jedzenie, nie? Ale z tego nie wypada, tylko z tej jasnej wypada. Dobra, dobra. Hop, hop. No i proszę bardzo. Kurde, już mam dużo jedzenia. Elegancko. Dobra, jeszcze sobie tutaj zbierzemy. Będę miała zapas. Ciekawe, czy ja to mogę jakoś... Nie wiem, sadzić? Coś w tym stylu? Będę musiała się dowiedzieć. Ale dobra. Już tam widzę jakiś zamek, więc elegancko. Ale dobra, o, to jest to. Ja chcę kamień, żeby zrobić sobie lepsze trochę rzeczy niż te drewniane, co dostałam. Także sobie wykopiemy go najpierw, żeby zrobić sobie siokierkę, mieczyk. No i kurde, będzie elegancko. Mam nadzieję, że tą serię jakoś w miarę dobrze przyjmiecie, że będzie wam się to podobało. Mam nadzieję, że przez tą całą podróż będziecie razem ze mną.
Bo ja się mega jaram. I mam nadzieję, że wam to też się spodoba. Pyk, pyk, pyk. Mamy. Wychodzimy z tej dziury. Dobra. I teraz tak. Crafting sobie zrobimy. To mogę sobie wywalić, bo nie chcę drewnianych rzeczy. Chcę tylko... O, kamienne, kamienne, o, tak to się nazywa. Kamienne rzeczy. Na pewno lepsze niż te drewniane. Dobra, mamy ulepszenie. No i elegancko, no i idziemy po drewno. Ja wiem, co to za drzewo. Ja wiem, jaki to jest kolor. I ja wiem, że z tego wybuduję mój pierwszy domek. Okej? Te liście też są piękne, ale nie możemy ich zebrać. Z tego, co chyba pamiętam, ale mogę się mylić, potrzebujemy do tego nożyc, żeby te liście zebrać. Jak coś, to możecie mnie poprawić w komentarzu, jeżeli źle mówię. Dobra, zbieramy sobie. Też trzeba jakąś miejscówkę fajną, kurde, wybrać. Nawet nie wiem, czy to nie będzie gdzieś tutaj, bo tu mam taki fajny teren nawet. Nawet tutaj mogłabym się wybudować. A blisko domku mamy dwa zamki. Kurde, elegancko mi się trafiło. Taka lokalizacja, moi drodzy. Lepiej trafić nie mogłam, tyle powiem. Dobra, bijemy sobie drewienko. Robi się noc. To niedobrze. Nie wiem, jakie są tu potworki, ale raczej nie chcę się dowiadywać. Nie chcę zginąć na pewno tak szybko. O, dajcie mi to drewienko. Muszę tak do góry. Op, op. Żeby całe ściąć. Proszę bardzo. Tutaj kolejne. Pyk, pyk, pyk. No i kurde, elegancko, mamy to. Dobra. Gdzie ja bym chciała się wybudować? To jest bardzo dobre pytanie. Kurde. No to może tutaj, no tak jak mówiłam. A nie, ja chciałam tam, ale dobra, tutaj też może być w sumie. Tak tutaj? Nie, no moim zdaniem fajnie. O! O, ale co tak toksycznie tam? Przepraszam bardzo. Nie wiem, co to było, ale mam nadzieję, że ja tak latać nie będę, moi drodzy. Wiecie co? Ja sobie, o, tutaj na drzewko wejdę. A proszę, ja tu jestem bezpieczna.
Dzięki, dzięki. O! Czy to mnie zaatakuje, jak ja do niego podejdę? Czy on tylko jakby te stwory atakuje? Nie, to jest ogólnie przyjazne. O! Zniknął przez chwilę, ale dobra. Uuu, jestem ciekawa, jak tam będzie. Ale na pewno tam nie pójdę bez zbroi i tak dalej. Dobra, moi drodzy, ja sobie tutaj poczekam grzecznie na dzień. Ja wam to utnę, żebyście nie musieli czekać. No i widzimy się zaraz. Dobra, jesteśmy po krótkiej przerwie. Dzień już nastała, a ja mogę spokojnie wybudować sobie domek. Bez żadnych creeperów i tak dalej. Także super. O, dobra, widzę tutaj dwóch takich panów. Dobra, nie, inaczej. Witam Was już po krótkiej przerwie. Mamy dzień, jest super, możemy zacząć budować domek, także nie mamy na co czekać, tylko bierzemy się po prostu za budowanie. Jeszcze raz, gdzie my chcemy się tu wybudować? Tutaj myślicie, że będzie ok? Mam nadzieję, że tak. O, drewienko. Zrobimy sobie szkic, bo pewnie drewna mi nie starczy. Mamy tak, i mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Wybudujemy tu 8. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O, pogubiłam się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz. A może inaczej. Może tak nie licząc tego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No to będzie 6. No dobra, to raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra. To będzie mały dom. Bo jak już mówiłam, ja nie umiem w budowlę. Też nie będę marnować na to jakoś czasu. Bo gdybym miała budować jakiś super, hiper domek, to bym musiała... O, creeper. Tak z 2 odcinki na to poświęcić. Zablokowałam się o drewno. My pana tutaj nie chcemy. Więc jakby mógł pan, dziękuję, stąd zniknąć. 2, 3, 4. Elegancko. I gdzie chcemy mieć wejście? Myślę, że tu będzie wejście, no. Mamy raz, dwa, raz, dwa. Dobra, elegancko. Teraz tu pyk, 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 pyk. Dobra. Skrzyneczka. Tu sobie postawimy. Tu sobie postawimy to. Schowamy sobie tutaj rzeczy, żeby mieć więcej miejsca na to wszystko. No i dobra. No i co teraz? No i teraz idziemy... No, drewno ścinać, tak? No, potrzebuję drewna na domek. Dobra.
Teraz trochę trzeba pozbierać. Na pewno będziemy potrzebowali jeszcze mieć piasek, żeby mieć szyby. Ale na mapce widzę, że są jakieś takie małe punkciki, gdzie jest ten piasek, więc idealnie. Zaraz sobie zresztą do niego podejdziemy. Op. Ja pozbieram sobie drewno, wam zrobię kolejne cięcie, żeby was nie zanudzać, bo co w tym fajnego, że ścinam drewno. Dobra, moi drodzy, jesteśmy po krótkiej przerwie. Ja już nazbierałam sobie trochę drewienka, więc akurat myślę, że na spokojnie mi teraz starczy. Robimy sobie tak. Myślę, że już w drugim odcinku pójdziemy sobie do kopalni, żeby móc się uzbroić i żeby iść zwiedzać, iść do zamku, bo myślę, że na to każdy będzie czekał. O, zrobimy sobie tak, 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 tak. I tu będzie szyba. Super. Pyk, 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 pyk. I tu również będzie szyba. No i tu tak samo, no. Pyk. No i dobra. Tak, łopatę musimy sobie zrobić. Gdzie jest ten crafting? Tam, dobra. Mam jeszcze kobla? Mam. Dobra, mam jeszcze nawet patyki tutaj, super. Robimy sobie łopatę, żeby zrobić sobie podłogę. Elegancko. Jestem ciekawa, jakie zwierzęta tutaj spotkamy. Czy będą jakieś delfiny, czy coś w tym stylu. Jestem strasznie tego ciekawa. Ciekawe, czy są rekiny. No. Bo to będę musiała uważać na pewno. Nie chcę być zjedzona przez rekina. Na pewno nie. Dobra. Pyk, pyk, pyk. I już mamy piękną podłogę. Jeszcze tylko tutaj. Wiecie co? Teraz pójdziemy sobie po ten piasek, żeby on się przetapiał w międzyczasie, kiedy ja będę budować. No, myślałam, że dalej pójdziemy. Ale wszystko koło domku. Drzewka, zamki, piasek, zwierzęta. Wszystko mam pod nosem. Żyć nie umierać po prostu. O! A ty niby jesteś zły, to czemu mnie nie atakujesz?
Dobra. Nieważne. Może i to i lepiej, że mnie nie atakuje. Przynajmniej mam święty spokój. Dobra, robimy sobie piecyk. Pyk. Troszeczkę drewna, żeby się przepalało. A my robimy teraz dach. Tak, dach robimy. Też taki najprostszy, nie żaden z płytek. Nie będziemy się aż tak męczyć. Prosty domek, przepiękny. Tylko będziemy musieli zrobić jeszcze jakiś magazyn, no. Bo na pewno wiem, że będziemy mieć dużo rzeczy, ok? To jakby wiem. Jestem przekonana. Znaczy samo to, że mamy już tyle jedzenia, to jest po prostu wow. Dobra. I tutaj. No i elegancko. Dobra, coś jeszcze tutaj mogę zburzyć? Nie, to dam sobie tutaj pochodnie. I z tej strony. Pozbieram sobie te krzaczki. Żeby mieć jeszcze więcej jedzonka. To akurat to. Tego nigdy nie jest za dużo. 150 życia to ma? Ja nie przeszkadzam. <clears throat> Ja tylko tak chwilowo, wie pan tutaj. Dobra, dawajcie mi te kurde szyby. Szybko, dawaj mi drzwi. Przydałoby się łóżko. Ale nie widziałam tutaj żadnej owcy. A, złą stroną. Ale 150 życia to miało. Jezusie. No, coś tutaj idzie nie tak mi z tymi drzwiami. O, elegancko. I jeszcze tylko sobie taką płytkę zrobimy. Takie dwie. Opa. Dawaj mi te szkło, chłopie, bo zaraz ciemno będzie, a ja co, bez szyb będę? Dobra. Pyk. Tutaj szyba, tutaj kolejna szyba. I tutaj też mamy szybę. Szybko, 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 szybko. Zrobimy sobie przy okazji aha, skrzynkę. O nie, co ja robię? Nie tutaj miałam to dać, tylko miałam to dać tutaj. Żeby mi potworki nie wchodziły, nie? Dobra. Na razie magazyn nie robię. To dopiero na dniach jakiś tam. Na razie tak. Szyby.
Pyk, pyk, pyk. Dobra, zabieramy się stąd. Zabieramy się stąd, bo nie ma czasu. Dobra, a tego też tutaj nie chcę. I tu damy sobie to, i tu damy sobie to. A jak mamy skrzynkę, to sobie tutaj powrzucam od razu wszystko. Pyk, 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 pyk. Dobra. Dawaj mi tą skrzynkę też. Jakieś wilki, dobra. Nie wiem, nie interesuje mnie to. To sobie też tutaj chowamy. No i dobra. No i jako tako domek mamy, moi drodzy. W dalszych odcinkach będziemy się skupiać na magazynie i na pewno na dekorowaniu, o, polski trudny język. Ale myślę, że tak jak już mówiłam, w następnym odcinku idziemy do kopalni, tak? Żeby jak najszybciej zdobyć materiały i po prostu zacząć tą rozgrywkę, bo dużo nas czeka po prostu, tak? Także ja Wam pięknie dziękuję za obejrzenie tego odcinka. No i co? No i widzimy się w odcinku numer 2, który już niedługo będzie. Trzymajcie się. No i do zobaczenia.